Cześć! Jak wiecie, świat stanął ostatnio trochę na głowie, a ja postanowiłem odejść na chwilę od przepisów kuchni regionalnej, bo oto na opakowaniu od cukru waniliowego znalazłem przepis na tartę mascarpone. I ja tarty nigdy nie robiłem. Uznałem, że znalezienie tego przepisu to był znak. Formę na nią już kupiłem, także zobaczmy razem, co nam z tego wyjdzie.
Why I'm cooking so good? Why? Yes. Why?
Co tam, malina, co nam dzisiaj przygotujesz?
Co ja Wam dzisiaj przygotuję? Dzisiejszy przepis na tartę wydaje się względnie prosty. Potrzebujemy raptem paru składników. Tak jak już raz Wam mówiłem, zwykle przepisy na słodkie rzeczy to tłuszcz, cukier i mąka. I podobnie jest też tym razem. Dokładne ilości składników znajdziecie w opisie do tego filmu. I zobaczmy teraz w ogóle, czego potrzebujemy. Będzie to cukier puder, mąka tortowa typ 450, jedno żółtko oddzielone, 250 g serka mascarpone, masło, oczywiście nasz cukier z wanilią, na którym znajduje się ten przepis, cięte migdały, które później uprażymy i na wierzch użyjemy borówek amerykańskich i czerwonych winogron. Nie mam jej wyłożonej tutaj, bo według przepisu chłodzi się nam w lodówce. Śmietanka 30%. Potrzebujemy jej około 250 ml. Zaczynamy od naszego ciasta. Przepis mówi, żeby składniki na ciasto szybko ugnieść. Najpierw przesiejemy 200 g mąki do miski. Tak jak zawsze powtarzam, jeśli robicie przepis na jakieś słodkie rzeczy, zawsze przesiewajcie mąkę. To pozwoli na to, że ciasto będzie miało delikatniejszą strukturę. Dodajemy do naszej przesianej mąki 130 g masła. Ja podzielę je łyżką na mniejsze części, przez co będę miał mniejszy problem z tym, żeby je w tej mące rozprowadzić. Pamiętajcie, jeśli robicie przepisy na jakieś ciasta, zawsze wyjmijcie wszystkie składniki trochę wcześniej z lodówki, żeby miały temperaturę pokojową. To naprawdę dużo zmienia. Jeśli któryś ze składników będzie zbyt zimny, to może całkowicie zepsuć nam przepis. Akurat tutaj śmietanka musi być chłodna, dlatego o to się nie martwię. Ale reszta składników stała w kuchni około 2 godzin. I got a boo.
Ja zawsze myślałem, że tarty są z herbatników.
Serio?
No bo one mają taką kruchą strukturę, nie? Ziarnistą strukturę. Mąka i prawie cała kostka masła.
Twoje ulubione.
Moje ulubione. Od razu wiem, że idziemy w dobrą stronę. Teraz tylko cukier i trochę smalcu. I jesteśmy w domu. Przepis gotowy. Swego czasu można było inwestować w masło na giełdzie, można było zarobić miliony.
Tak jak teraz makarony polskie.
Teraz przesiejemy cukier puder do naszej miski. I przesianie cukru pudru jest bardzo ważne. Robiłem kiedyś ten przepis na ciasteczka z masłem orzechowym Ris i tam musiałem dodać cukier puder. Nie przesiałem go i ostatecznie, gdy gryzłem te ciastka, cały czas przegryzałem się przez grudki cukru. Ochyda. Agabu. Wiecie co? Zauważyłem, że przez higroskopijną naturę cukru pudru i jego zdolność do łączenia się w bardzo silne grudki, które nie chcą z nami współpracować, postanowiłem, że przecisnę go przez sitko łyżką, bo bez tego będziemy czekać i czekać i czekać.
Del, del,
Zobaczcie, jak się fajnie przesiewa.
del, del, del.
Jak piramidka.
Taka góra powstała.
No.
Takie Alpy. Ulubione Alpy. O. Nir. Pa.
Dodajemy żółtko. Może popełniłem błąd akurat trzymając odkryte jajko. Może trzymajcie je poza lodówką przez te 2 godziny, ale rozbijcie je na sam koniec.
Ale nie.
Błąd numer 1. Ostatni składnik naszej podstawy, łyżka śmietanki 30%. Szczerze mówiąc, przy tak dużej liczbie składników nie wiem, co zmieni konkretnie ta jedna łyżeczka śmietanki. Wiem, że żółtko na pewno zadziała tutaj jako spoiwo. Składniki spodu szybko zagnieść. Nie wiem, co znaczy zagnieść. Zapewne można to interpretować na różne sposoby. Czy łyżką, czy maszyną, czy ręką, czy na stole, czy w misce. Spróbujemy zrobić to łyżką w misce i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Na początku byłem sceptyczny, później zmieniłem łyżkę na widelec i szczerze mówiąc nie minęło nawet 5 minut i wygląda to dobrze. Nie wiem, czy potrzeba to mieszać jeszcze bardziej. No to jest taka gęsta plastelina. Nie widzę tutaj grudek, także właśnie pewnie zaoszczędziłem sobie kupę pracy przez przesianie tego wpierw. Wszystko fajnie się wymieszało, struktura jest jednolita. Natomiast z tego, co widzę w przepisie, co mnie trochę dziwi, jest tam napisane, żeby przed przygotowaniem naszej formy na tartę to ciasto rozwałkować do 2 cm. I trochę nie rozumiem, jak mógłbym to zrobić. To akurat zrobię inaczej, zobaczymy później, czy to będzie błąd. Po prostu sam ułożę je od razu w foremce na tartę. Ok, przeczytałem jedną rzecz. Nie 2 cm, 5 mm grubości ciasta. To robi trochę różnicę. W przepisie napisane jest, że potrzebujemy foremki na tartę 23 cm. Nie sugerowałbym się tym aż tak bardzo. Po prostu jeśli macie foremkę mniejszą, to zrobicie troszkę grubsze ciasto albo podzielicie je na dwie części. Jeśli macie większą foremkę, wyjdzie ono trochę cieńsze. Traktowałbym te 5 mm jako sugestię. Jeśli ono będzie miało 4 mm, 3 albo 7, moim zdaniem nic się nie stanie. Swoją drogą, nigdy takiego ciasta nie robiłem, ale kojarzę, że mamy zawsze takie ciasta robią na święta.
Mhm.
I one stoją w lodówce i nie wolno ich dotykać.
Tak.
No i zobaczcie. No tak jak mówię, naprawdę nie widzę potrzeby rozwałkowywania tego ciasta oddzielnie na stole. Ścianki też powinny być zakryte. Wygląda to w ten sposób. Moim zdaniem dobrze. Teraz to ciasto na 30 minut wyląduje w lodówce, po czym będziemy je piekli.
A few moments later.
Ciasto odstało pół godziny w lodówce, jest chłodne. W tym czasie włączyłem już piekarnik na 180 stopni. Jak tylko się zagrzeje, wstawimy tam na 20 minut naszą tartę. Teraz spróbujemy zrobić krem. Użyjemy 250 g serka mascarpone. Chcecie gotować, to musicie dużo próbować, żeby wiedzieć, z czym macie do czynienia.
Mhm.
Dodajemy teraz śmietankę, która stała w lodówce. 250 ml. Przepis mówi nam, żeby teraz mascarpone ze śmietanką zmiksować na kremową masę. My nie mamy miksera,
Oczywiście.
więc znowu będziemy tutaj improwizować. Mam tutaj trzepaczkę, widelec i łyżkę. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Najpierw za pomocą łyżki postaram się w miarę ujednolicić konsystencję tej masy.
I believe I can I believe I can touch the sky.
Dobrze, że jest napisane zmiksować na kremową konsystencję, bo daje mi to nadzieję, że nie musi to być puszyste, tak jak ubite jajka. W życiu nie udało mi się jeszcze ubić jajek dobrze. Zobaczcie, doszedłem do takiego poziomu, po prostu miksując to łyżką. Teraz są tu grudki. Postaram się je już usunąć trzepaczką. Żadnych grudek. Teraz, gdy mamy kremową konsystencję, dodajemy łyżkę cukru pudru, który, tak jak mówiłem, przesiewamy i dodajemy całe opakowanie cukru z wanilią. Wstawiamy ciasto. Skoro ta masa jest taka kremowa, to czy ona zgęstnieje? Czy to ciasto powinno stać później w lodówce? Dowiemy się w następnej części. Ale widząc jego kremową konsystencję, uważam, że będzie to zdecydowanie konieczne. To, co zrobimy teraz, to podprażymy na suchej patelni 50 gramów migdałów. Prażyliśmy migdały jakiś czas. Ustawiłem niższy ogień, bo nie chciałem, żeby się spaliły, ale wydaje mi się, że spokojnie można je na większym ogniu przyprażyć, bo i tak zajęło to z 5 minut. No i tak wygląda finalny efekt. Potańcz, bo się znudzą.
Tańcz, tańcz dla ludzi. Dawaj. No tańcz dla ludzi.
Dobra, wyciągamy ciasto. Błąd numer 2. Z tego co widzę, boki powinny być chyba trochę wyższe niż te, które zrobiłem i zagięte tutaj aż za foremkę. Czuję się usprawiedliwiony, bo przepis mi tego nie powiedział. Ostatnia rzecz. Składamy ciasto. Rozkładamy. To się trochę stopi przez temperaturę ciasta. Jak początkowo próbowałem tego kremu, jeszcze nie było tego czuć. Ten smak wanilii niesamowicie się po nim rozszedł. Nie ma tego w przepisie, ale damy ciastu ostygnąć i wstawimy je później jeszcze do lodówki. Na bieżąco będziemy sprawdzali, czy już wystarczy. Propozycja podania cukru. Najlepsze na imprezę.
2 hours later.
Minęły 2 godziny. Wyciągnęliśmy ciasto z lodówki. Zobaczcie. Nic tu się nie trzęsie, wszystko stoi w miejscu. Pominąłem jeden mały proces. Nie ponakłuwałem widelcem ciasta przed pieczeniem. Wydaje mi się, że temperatura po prostu lepiej wchodzi do ciasta. Ale ja akurat miałem troszeczkę za wysoką temperaturę w piekarniku, więc wydaje mi się, że i tak to się zniwelowało. Z tego, co widziałem na innych filmikach o tartach w internecie, to Oni jednak mocniej to ciasto do tych ścian dociskali wcześniej. Tu też popełniłem błąd, trzeci. Chodzi o to, że wyciągnąłem ciasto z lodówki, ale jeszcze parę minut czekałem na to, aż piekarnik się zagrzeje. Straciłem ten moment, jak ciasto właśnie jeszcze po wyjęciu z lodówki było twarde. Być może jeśli bezpośrednio z lodówki wsadzilibyśmy je do piekarnika, te ścianki by nie opadły. Ostatecznie udekorujemy to ciasto. No i co? I tak to wygląda. Porównajcie sobie. Wybieram losową osobę tutaj z widowni, której pozwolę spróbować tego ciasta. O, może pani.
Wcale nie za słodkie.
To działa?
Bardzo tłusta jest ta śmietana, ten krem cały. Przez to, że to jest połączenie mascarpone z śmietaną 30.
To w takim wypadku rozłączamy się, bo ja też muszę to zjeść koniecznie. Także widzimy się następnym razem, raczej już w przepisie, który w ogóle widziałem na oczy. I jeśli spróbujecie ten przepis zrobić, to smacznego i do zobaczenia.